Napięcia między dwiema głównymi partiami politycznymi pozostają aktualne. Wiele osób wyraża narastające obawy z powodu ograniczeń wolności słowa i zgromadzeń opozycyjnych. Wielu mieszkańców jednak obawia się wyrażać swoje opinie przed kamerą z powodu zagrożenia prześladowaniami.
You cannot make open. So today when you interview me, when I say I don't like these things and this and this, maybe tomorrow police come and say, why you say like that? Well, you have to worry. So if I'm going to jail, what about my family?
So just because you speak out your mind, you have to...
Of course, it's not allowed. Even the media is not allowed to say something.
Well, that is quite a political statement to make, and I'm afraid I cannot comment on that.
Okay.
Yes.
All right, you don't want to comment. And why don't you want to comment?
<laughs> Well, it's a little bit sensitive and contentious as well.
Okay. So because of those reasons, it's not perfectly acceptable to speak openly in public places.
So I might... Exactly. Exactly.
Członkowie rządzącej partii zdecydowanie zaprzeczają tym opiniom i zapewniają, że wolność słowa jest prawem utrzymywanym i gwarantowanym przez konstytucję.
There is total freedom. I don't know the reason why they are afraid or they don't pitch what the ideas is. Why I'm not afraid? I pitched my idea. I told you, I'm for the union, and I can see the benefits of the union. I'm a product also of the union. My father was involved in the union itself, and today I can see the benefits of the union. So these people who are willing to talk to you off the camera and not on the camera, I think there's some cowardness on airing your views. One should be free to air their views on what they believe in.
Pamięć o represjach z przeszłości pozostaje jednak silna. Autorytaryzm bowiem nie jest w Tanzanii niczym nowym. Czy pomimo trudnej przeszłości obawy przed wyrażaniem swoich poglądów są obecnie rzeczywiście uzasadnione?
If they are afraid, that fear is genuine, because especially under the present regime, which does not accept criticism of any type. Of course, if somebody is very vocal and gives his or her opinion, especially on the matter of the union, then you find anything could happen to him or to her. So that fear has basis. It's not something which they just imagine, see. But Also, sometimes you have to have people who can sacrifice and speak the truth.
We've got a problem of shrinking political and civic space in the whole of the United Republic of Tanzania. Any kind of criticism against the regime, be it in Zanzibar or on the mainland, is meant or is met with like heavy-handedness by the state and it is state organs.
Most leaders in our party and activists in the party, they have tested jail.
And that's not a very good thing for the country. That's not good for the democracy of the country. When you harass people, put them in detention without trial, I don't think that's a good thing. So there are some worries, and people have every right to worry about that.
Monopol partii rewolucyjnej na Zanzibarze jest ewidentny od momentu powstania Unii. Od 1964 roku z każdymi nowymi wyborami prezydentem na Zanzibarze pozostawał kandydat partii rządzącej.
In the union, you find the people of Zanzibar have not been given chance to decide they want to be led by which government, because it was, first of all, one-party rule. And that one-party rule, in fact, all authority was in the mainland.
Jest ogólnie przyjęte, że na Zanzibarze dochodzi do fałszowania wyborów. Zagraniczni obserwatorzy każdorazowo odnotowują poważne nieprawidłowości.
The international community is watching.
Seif Sharif Hamad, pięciokrotny kandydat partii opozycyjnej na prezydenta Zanzibaru, pomimo korzystnych wyników nigdy nie został dopuszczony do objęcia stanowiska.
But we have had rigging. CUF has won all the elections since 1995. All the elections, but they were not allowed to form the government. Our brothers in the mainland, always they want to have somebody who they can control in Zanzibar. And that is why you find always even the candidate for presidential elections in Zanzibar is appointed in Dodoma, not in Zanzibar, because Dodoma wants to ensure that their stooge is becoming Zanzibar president.
W 2015 roku Hamad wygrał wybory różnicą 25 tysięcy głosów.
Well, I'm very confident I have 99% chance to win these elections.
Jednak komisja wyborcza odwołała wybory i postanowiła przeprowadzić je powtórnie. Hamad odmówił wzięcia udziału w ponownych wyborach, które ostatecznie doprowadziły jego kontrkandydata Ali Mohameda Sheina do władzy.
Tungoje matokeo, ndio demokrasi ilivyo.
Suluhisho kubwa ni Zanzibar, yule ambaye kagombania urais kupewa haki yake ili Zanzibar iweze kujiendesha na aweze kuongoza nchi na viongozi wengine ili Zanzibar irudi katika hali yake. Changamoto kubwa zinazotupata ni kwamba wenzetu upande wa pili wanakandamiza. Kwa hivyo tunataka kiongozi ambaye kafanya uchaguzi 2015 aweze kurudishiwa haki zake ili aweze kuongoza nchi. Ndio suluhisho kubwa.
We expect the international community to do more and to try to support the democracy that they helped introduce way back in 1990s by demanding from our governments that they should respect the will of the people of Zanzibar.
The West has a responsibility. The Western governments, European Union, United States of America, Canada, they have responsibility to see to it that the will of the people is indeed respected.
Zanzibarczycy popierają ideę rządu jedności narodowej. Pragną jednak nowych zmian konstytucyjnych, aby zapewnić obu stronom równe warunki działania i równy podział władzy. Zanzibarczycy żądają, aby oba rządy, Tanzanii i Zanzibaru, jak najprędzej przystąpiły do rozmów, aby ustanowić sprawiedliwą umowę partnerstwa z uczciwą dystrybucją zysków z turystyki. Choć obecnie sytuacja jest stabilna, kryzys polityczny owocujący konfliktem może pojawić się w każdej chwili. Wygląda na to, że Zanzibar przynajmniej na razie znalazł swój pokój polityczny. Obecnie napięcia nie prowadzą już do rozruchów i protestów. Ludzie cieszą się życiem tak spokojnym, jak ich usposobienie.